Cześć, z tej strony Chris, GEHenna. Dzisiaj będziemy rozmawiali o obronie jako jednym z najważniejszych elementów gry plemiona. Zbliża się na mnie akcja, jest około 800 ataków. Za chwileczkę zobaczymy, jak to wygląda. Natomiast ja tylko powiem, że mam nadzieję, że każdy z Was będzie mógł takie coś przeżyć, bo to naprawdę bardzo uczy taka obrona. No i cóż, widzę, że koledzy tutaj dorzucili jeszcze jeden gratisowy atak. Na jutro 863 ataki. Te ataki będą dochodzić cały czas, no ponieważ, no nie ukrywam, na tym polega akcja, żeby w ostatniej fazie jak najwięcej tych ataków doszło, jak najwięcej szlachty. Na razie jeszcze nie widziałem, no ale chłopaki mają blisko, więc no na pewno będą jutro starali się te wioseczki nam zabrać. Ja na razie prezentuję się całkiem dobrze tutaj na Chrisie. Mamy 29 miejsce jako agresor, 59 miejsce jako obrońca. Jutro będzie na pewno lepiej. Mamy 403 wioski, zobaczymy, jak to będzie wyglądało jutro. Przechodząc do obrony, teraz 863 ataki na jutro. Zazwyczaj, kiedy pojawia się jakiś nowy atak, no najzwyczajniej w świecie po prostu pojawia się jego etykieta i ta etykieta nazywa się po prostu atak. I kiedy pojawia się taki atak, to wiadomo, że musimy go obronić. Warto w tym celu sobie po prostu etykietować rozkazy. To oznacza, że należy zjechać na sam dół wszystkich komend, które są tutaj widoczne, zaznaczyć wszystkie, zetykietować. Jeszcze jakiś rok temu wykorzystywany do tego był skrypt do opisywania ataków. Teraz już to nie ma jakby takiego większego przełożenia, bo no mamy etykietę, którą udostępnił nam Team Plemion. Warto z niej korzystać. Ona pozwala nam widzieć, z jaką jednostką mamy do czynienia, jaka jednostka wyruszyła z wrogiej wioski i jaka na nas po prostu zmierza. No wiadomo, że jeżeli jest taran, to wtedy oznacza to, że najwolniejszą jednostką jest taran lub katapulta, to ta sama prędkość i wiadomo, że to raczej może być pełny off i warto to bronić. No i cóż, ataki nam cały czas dochodzą. Żeby się nie pogubić, ja polecam bardzo system opisywania, o którym za chwilę. Natomiast ponieważ wszystkie ataki mamy zetykietowane, to tak naprawdę nie wiemy, co tutaj się dzieje. Jak dochodzą nowe ataki, to nie jesteśmy w stanie tego zweryfikować. Aby móc to łatwo zrobić, mamy taki tutaj przyrząd zarządzanie filtrami. Jak sobie wpiszemy na przykład atak, pozwoli nam to zobaczyć, jakie nowe ataki doszły. Od ostatniego momentu, kiedy opisywałem, już 6 nowych ataków się pojawiło. Te ataki będą się pojawiały cały czas. No zobaczmy, jak to mniej więcej wygląda.
No i tutaj mamy 33 przybywające rozkazy. Widzę, że to jakieś 4 wsparcia, 5, 6, no to oznacza, że jakieś 20 kilka ataków, 6, 33, 27. No i te ataki no w teorii są groźne, ale mamy samego wojska tak na oko, bardzo szybko licząc, 19 zagród. Ja mam taką swoją tabelkę do obrony, która mówi, że przy 19 zagrodach defa no dopiero 70 atak ruszy mur. My sobie tutaj dorzucimy jakąś flagę. Warto sobie na pewno takie flagi dorzucać. Troszkę sobie załatwiłem od kolegów z plemienia flag do obrony, więc wrzucimy sobie jakąś najwyższą. Szósteczka na pewno wiele pomoże. I teraz tak, pojawił się atak, no i słuchajcie, no nie ma bata, to jest trzeci atak, on na pewno tutaj, tak szczerze mówiąc, nic nie zrobi. Dlatego ja śmiało mogę go sobie nazwać OK. Ja mam takie przyzwyczajenie, że używam apostrofa, natomiast OK dla mnie to znaczy, że ja tym atakiem nie muszę się zupełnie przejmować, nie muszę się nim interesować, on na pewno zginie i ja jutro zupełnie nie jestem nim zainteresowany. Ja sobie go zobaczę dopiero wieczorem.
No i niejako najważniejsze, żeby podczas akcji nie panikować, tylko cały czas sobie bardzo powolutku pilnować tego przebiegu, cały czas kontrolować, nie ruszać swojego wojska, tak naprawdę poczekać, kiedy pojawią się ataki, one prawdopodobnie będą miały do ciebie 100, może 150 godzin, ściągnąć powolutku defa od swoich przyjaciół, obstawić sobie wioseczki troszeczkę, a swoim takim defem, który jest na froncie, w ostatniej fazie już dopiero ruszyć, no żeby po prostu wytłuc wojska przeciwnika. On też będzie dosyłał, więc my też musimy mieć możliwość dosyłania. Nie można na początku sobie wytracić całego wojska. Widzieliście już, że opisywałem ataki jako OK. To oznacza, że no po prostu atak na pewno nic nie zrobi. Natomiast no po prostu czasami jest tak, no tutaj też raczej wszystko będzie OK. Raczej no, nie ruszycie tego taką ilością offów, to już doświadczenie podpowiada. Wy też dojdziecie z czasem do takiego doświadczenia. Zobaczmy tu. O, tutaj jest sytuacja troszkę bardziej trudna, ponieważ no, jak widzicie, jest wojsko w takiej ilości, że niekoniecznie wystarczy. Na jeden atak było ok, powiedzmy. No i właśnie to oznacza, że takie ataki należałoby opisać jako sprawdzić. Ja sobie pozwoliłem już opisać. No i ściągam sobie jeszcze troszkę defa. Mam całe 14 godzin na to, żeby sobie dorzucić tutaj jeszcze troszkę, żeby on wytrzymał.
Warto robić to poprzez taką opcję wezwij. Tutaj mamy możliwość wyboru jednostek, z jaką prędkością ten def będzie zmierzał. Warto odznaczyć tarany i katapulty, bo one po prostu nie mają żadnego znaczenia. Potem miecze 22, prędkość, pikinierzy i łucznicy 18, ciężka 11. W związku z tym, no powiedzmy, że spróbujmy sobie jeszcze dorzucić troszkę ciężkiej kawalerii, żeby tutaj naprawdę był taki troszeczkę mocniejszy ten bunkier. Odznaczmy pikinierów, odznaczmy mieczy i odznaczmy sobie też łuczników. No i tutaj akurat mamy wioski atakowane i chyba nie ściągniemy, więc a nie, może tutaj. Dolina Altus, pyk, pyk i powiedzmy stąd to nam da 10 tysięcy ciężkiej, które na pewno bardzo pomoże w obronie. No i te wioski już można zmienić nazwy na OK. Sprawdźmy sobie, co tutaj się dzieje. Ja najczęściej używam opisu OK, kiedy wiem, że no naprawdę nic się nie stanie. W ogóle te wszystkie ofy, które tutaj idą, one są z odległości 51, to znaczy, że to są priorytetowe ofy do wybicia. Te wszystkie ofy, które idą taką prędkością 300, to można sobie darować, to szło kurde tydzień, tydzień będzie wracać, no to tydzień kolejny będzie szło z powrotem, więc no zupełnie to olać można. Natomiast te ofy, które mają 35 kratek odległości, to warto wybić. No i ja w tym celu używam opisu OK. Sprawdzić też już znacie. Tutaj sobie wynalazłem trochę fejków. Z różnych powodów je znalazłem. Nie będę jakoś bardzo tłumaczył. Myślę, że to kiedy indziej. Tutaj sprawdzić niebawem taki opis. To oznacza, że ja sobie tutaj ściągałem defa jakiegoś od plemienia. Nie do końca wiem, ile tego defa będzie. No więc sprawdzę sobie, jak on dojdzie. Troszkę wtedy będę wiedział więcej. O, tutaj nawet widać ten OK fake. No to polega na tym, że tutaj akurat jest zaatakowana wioska 0,90, no przepraszam, 102 i tutaj jest dokładnie ta sama wioska atakowana. Natomiast żeby było śmiesznie, no to ta jest atakowana w ogóle z wioski 216 776. No i tutaj drugi gościu atakuje również z tej samej wioski. No to jak widać, no nie ma szans, by tu nie można mieć dwóch offów w jednej, to jest fake na pewno.
No i kiedy opiszemy sobie wszystkie te ataki, kiedy sobie po prostu posprawdzamy, żeby to miało ręce i nogi, o tutaj naprawdę jest tragedia widać, no to ja właśnie dzisiaj za chwileczkę sobie pościągam tutaj defa, jutro już tutaj będzie ciężko się przebić. Pamiętajcie o tym, żeby zmieniać flagi na lepsze. Te flagi można pozyskać od plemienia. Pamiętajcie o tym, żeby nie panikować. No i bardzo ważną rzeczą jest to, żeby cały czas być na koncie i po prostu pilnować, nie? Można sobie dogadać się z kolegami z plemienia. Oni, jeżeli są w porządku, jeżeli wasze plemię jest normalne, takie jak nasze, to z całą pewnością będą chcieli pomóc, będą chcieli troszeczkę odciążyć ciebie, kiedy ty jesteś w pracy, kiedy jesteś w szkole. Ja mam umówione jutro dyżury, wiem, kto kiedy będzie siedział na kompie i kiedy będzie mógł bronić. No wy sobie też tak róbcie, a ja teraz no po prostu sobie pościągam troszeczkę defa, jakieś poradniki dalsze, jakieś porady będę dawał jutro, jak sytuacja się rozwinie. Na razie jest nuda, bo trzeba się przygotować. I tutaj ważna informacja. W ogóle według mnie obrona to jest to wszystko, co się dzieje od momentu pojawienia się pierwszego ataku do samej daty akcji, to już jest obrona, już tutaj trzeba pilnować, już tutaj trzeba pracować. Jak pracujesz, to masz. Sama akcja to jest tylko śmietanka, to jest tylko zbieranie efektów.
No i już właściwie po akcji, jest 7 listopada, minęły 2 dni. Nie prezentowałem od razu wyników akcji, bo też chciałem, żeby troszeczkę mi te wojska się ładnie poprzesuwały. Zostało jeszcze 87 ataków, z czego no, nie uwierzycie, ale kilka moich. Zobaczmy, co tutaj wygląda. Troszeczkę Żółw Moryc wysłał ataków. Wcześniej trochę sobie myślałem, że te ataki mu padną, ale na razie jeszcze myślę o tym, że chwilę go poprzepuszczam częściowo. Szkoda mi po prostu tracić swojego własnego mobila. Natomiast, no tak jak mówię, część ataków jest nasza, bo może w ten sposób powiem, że akcja nie wyszła tutaj, jeśli chodzi o plemię Oni. Zaraz zobaczymy. 5 listopada. No, ciężko to nazwać sukcesem, ale oni przejęli 17 wiosek i jeśli chodzi tutaj o tą akcję, którą przygotowywałem ja, jeśli chodzi o obronę, no to co prawda straciłem jedną, ale ją odzyskałem. Myślę, że jak na jakieś 600 ataków to jest naprawdę nieźle, tym bardziej, że bardzo dobry obrońca mi się udało wyskrobać. I następnego dnia właściwie agresor dnia. Myślę, że to dobry wynik.
To też jest element obrony, dlatego pozwolę sobie o tym powiedzieć. Ten agresor wziął się stąd, że plemię oni postanowiło zrobić diody na naszym terenie, czyli takie malutkie wioseczki zupełnie na terenie całkowicie bezpiecznym, który nam no niestety by bardzo bruździł. No i my sobie dogrywamy ataki do wsparć. No tutaj może nie jest idealnie, ale poszukajmy jakiegoś lepszego. Spójrzcie, tutaj wchodzi wsparcie od gracza Kika 2802. No i cóż, długo się nie nacieszy wspieraniem tutaj mnie, bo niestety od razu właściwie dostanie po łapkach. I te ataczki będą się pojawiały. Praktycznie nie ma możliwości wycofania tego, to też jest element obrony, bo właśnie w tym momencie oni mnie bronią. Dziękuję bardzo. Powiększycie mi obrońcę, ja sobie powiększę agresora. No, takie życie. Nie będę pokazywał, jak tam wygląda sytuacja, bo jeszcze trwa akcja i głupio byłoby zdradzać się z położeniem wojsk. Wojna jeszcze jest niewygrana. Natomiast no powiem, że w tym momencie najważniejsze elementy to jest po prostu odesłać wojsko, które podesłało ci plemię, przynajmniej w części. Jeżeli dobrze przeprowadziłeś akcję, to zostało ci naprawdę dużo swojego wojska, ponieważ no cały szkopuł w tym, żeby ginęło to wojsko, które jest daleko, a nie to, które jest blisko, to, które jest z pozycji bezpiecznej. Ono musi przyjąć pierwsze uderzenie, a twoje tylko musi jakby ratować sytuację. To nie znaczy zupełnie, że macie nie szanować wojska swoich przyjaciół, bo to jest najważniejsze wojsko. Nie powinno ono wam ginąć i byłoby super, gdyby nie ginęło. No i cóż mogę powiedzieć. Dziękuję bardzo za uwagę. Jeżeli byłyby jakieś pytania, to chętnie odpowiem, można pisać do mnie wiadomości. I no, żeby było śmiesznie, to nie będę odpowiadał tylko i wyłącznie na pytania od nas plemienia, natomiast jeżeli ktoś by chciał wiedzieć z innego plemienia, nawet z wrogiego, to pewnie pomogę. Mi też zależy na tym, żeby wszyscy jak najlepiej w to grali. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia, jak już będzie spokój.